Jeśli chodzi o Umę, to na początku też się wczoraj gdzieś tam poślizgnął, ale później się faktycznie ogarnął. I tak, okej, na swojej pozycji spisał się dobrze i też do przodu, gdy zespół się przesuwał, to też, też zespołem się potrafił przesuwać i, i powiedzmy nie, nie było jakichś tam straconych piłek, które by przez niego przechodziły, nie gubił tych piłek, więc na pewno pozytywna ocena. Co do kłopotu bogactwa, no pamiętajmy, że tych meczów jest dużo i nagrają się zawodnicy. Nauczyliśmy się już też patrzeć na zarządzanie przez trenerów zespołami wobec pięciu zmian. I dlatego te kadry drużyn muszą być szersze, tych zawodników musi być więcej. Dlatego, że myśl, i myślę, że się znajdzie na niego miejsce. Sześć dodatkowych spotkań, trzy u siebie, trzy na wyjeździe, dochodzi do, do grudnia. Jest Puchar Polski, zaległości ligowe do odegrania, więc tego grania jest sporo. Więc myślę, że będzie miejsce i dla Jagiełły, i dla Kozubala, i dla Umy, i dla Thordarsona. No i będzie musiał też o miejsce powalczyć Radosław Murawski.